Dzień dobry, moje ziółka drogie. Czy wy znacie tę roślinkę? Albo tę roślinkę? Albo tę roślinkę? Albo tę roślinkę? Oczywiście, że znacie, bo to są dwa różne gatunki tej samej rośliny, czyli ta i ta. A jakiej? Oczywiście babki, babki, cudownej, pożytecznej rośliny, o której my po prostu zapominamy. Kiedyś stosowana była przez nasze babki, przez nasze prababki w różnych dolegliwościach, a teraz o babce, nomen omen, trochę zapomnieliśmy, więc czas ją dzisiaj przybliżyć. Przyszedł na nią czas i o niej właśnie będzie dzisiejszy film. Babka, Plantago. Zapraszam serdecznie, jeśli taka tematyka Was interesuje. Babka, Plantago. Roślina z rodziny babkowatych, czyli Plantaginaceae. To jest roślina, która szczególnie upodobała sobie strefę klimatu umiarkowanego obu półkul. W Polsce, nie widzicie mnie, nie? Blask słoneczny Was oślepia. Ale to nic. Koncentrujmy się na babce, a nie na Kasi. W Polsce występuje, często jest bardzo popularna, ale omijamy ją jakby tak nie zauważając. Tak trochę kazus pokrzywy, której jest tak dużo, że szukamy czegoś oryginalnego, szukamy czegoś wyjątkowego, a zapominamy, że te rośliny, które u nas są popularne, niosą i zawierają w sobie tak dużo niezwykle pożytecznych właściwości. Więc my dzisiaj z Dolarkiem, który pałaszuje, zdaje się, babkę właśnie. Am, am, am. Zapraszamy Was na film. Kochani, tych gatunków babki jest mnóstwo, mnóstwo. Ale babka zwyczajna, Plantago major, zwana też jajowatą, proszę bardzo, dlatego że ma właśnie takiego kształtu jajowatego listki, oraz babka lancetowata, Plantago lanceolata, czyli ta, której listki są podłużne, lancetowate właśnie. To są dwa najbardziej popularne gatunki rosnące w Polsce. Jest jeszcze babka kosmata, babka górska, babka płesznik, ale płesznik znana jest u nas właśnie, szczególnie tym, którzy się ziołami interesują i zioła zażywają, ale Nie rośnie ona w stanie naturalnym w Polsce. Oczywiście jest hodowana, ale nie rośnie w stanie naturalnym, więc się nią nie zajmujemy. Jest babka wyniosła, babka wężowa, babka piaskowa, babka pierzasta, patagońska, no i mnóstwo, mnóstwo różnych. Ale ta właśnie lancetowata i ta Plantago major, czyli jajowata, zwyczajna, pospolita, są u nas najbardziej znane i mają właśnie szczególne zastosowanie w ziołolecznictwie. Dzisiaj jest wietrznie bardzo i pewnie ten wiatr znowu będzie trochę przeszkadzał, ale to nic. Babka upodobała sobie głównie, tak jak tutaj siedzę na łące, widzicie, która w tej chwili już tak była 2 tygodnie temu skoszona, odbija trochę, ale no właśnie została łąką, a nie polem uprawnym, dlatego żeby zwierzątka miały pożywienie. Tutaj rolnicy sobie te łąki zostawili. I upodobała sobie babka takie suche pola, łąki, przydroża i bardzo lubi towarzystwo, zaraz Wam pokażę kogo, uwaga. Bardzo lubi towarzystwo koniczyny. Tutaj widzicie, ta koniczyna już przekwitła, ale jest babka koniczyna, babka koniczyna, bo właśnie tak się babka z koniczyną cudownie dogadują. Czasami są wysiewane też razem te rośliny obok siebie. Koniczyna, moi kochani, jest to zioło szczególnie ważne dla dziewcząt. I jemu też poświęcimy któryś z filmów na kanale To Ci Ziółko, bo naprawdę koniczyną też warto się zainteresować. To jest niezwykle pożyteczne ziółko. No, a tutaj jest babka, a obok niej czerwona koniczynka, jeszcze kwitnąca. Zobaczcie. I tutaj koniczynka. Jeszcze kwiatek jest, a tutaj obok babka. No, koleżanki z podwórka, naprawdę. Proszę bardzo. Jak wyglądają liście babki? Liście babki tak. U babki pospolitej są one takie jajowate czy bardzo owalne. U babki lancetowatej są wąskie. Widzicie? Wąskie, lancetowate właśnie. Ale wspólną cechą charakterystyczną tych liści jest to, że wyrastają z przyziemnej rozety, czyli takiej, o, tutaj od tej rozety, która się znajduje tutaj przy samej ziemi, Wszystkie liście wyrastają z tej rozety, wybijają z tej rozety i taką bardzo charakterystyczną cechą jest to, że mają równoległe żyłkowanie. Czyli te żyłki na liściu, tutaj te wszystkie, o, czekajcie, te wyrastają jakby z jednego punktu, widzicie? Nie ma pierzastego, że jest jedna główna żyłka i od niej w bok odchodzą. Jest babka pierzasta i ona takie właśnie ma, ale to jest gatunek taki stosunkowo rzadki i o nim dzisiaj nie mówimy. Ale tak to one z jednego punktu i tak samo w lancetowatej, widzicie? O, tutaj dokładnie widać. Weźmy tego kolegę, o, że z tego jednego punktu tutaj żyłki na liściu biegną równolegle i może być ich różna ilość, to jest od 3 do 7 w zależności od gatunku, ale taka jest właśnie cecha charakterystyczna babki. Patrzcie, równoległe w lancetowatej i równoległe w babce pospolitej. A jaki brzeg liścia? Zazwyczaj to są liście całobrzegie, widzicie, nie ma ząbkowania, nie ma jakiegoś, nie są wcinane, są całe brzegie. Tak samo tutaj w lancetowatej, całobrzegie liście. Teraz kwiatki. Kwiatki w babce lancetowatej. Spójrzcie, gdzie jesteś, kwiatku? No dalej. O tu. O. Widzicie kwiatek? Z taką koroną pąkowatą. Tutaj dookoła. Słupek wyrastający ponad tę koronę. I taka nitkowata szyjka. I na niej znajdują się kwiatki. Widzicie? Szyjka taka wyrasta z rozety liści. I takie kwiatki są w babce lancetowatej. Natomiast tutaj w tej pospolitej widzicie, jak jest, że z rozety wyrastają takie szypułki też i zakończone są, o, teraz to widać dokładnie, super, takim walcowatym kłosem kwiatów. O, tutaj już przekwitła babka, ale o, taki kłos. O, widzicie? Taki kłos. No nie ma co tutaj dokładnie pokazywać, bo doskonale wiecie, zresztą babkę się po liściach najlepiej rozpoznaje i na pewno nie będziecie mieć kłopotów. O, a tu parę kwiatków. Siup, siup, siup.
One są naprawdę bardzo takie malownicze. Cała kępa babki lancetowatej kwitnąca. Kwiaty babki są wiatropylne, więc tutaj rola owadów w przypadku babki nie jest taka bardzo znacząca, ponieważ wiatr jest największym przyjacielem babki i oto on zapyla i roznosi kwiatki. Babka lancetowata kwitnie trochę wcześniej, babka szerokolistna czy pospolita kwitnie trochę później, ale tak jak Wam powiedziałam, można ją zbierać od kwietnia do września i doskonale się nadaje na wszelkiego rodzaju mikstury. W babce wykorzystujemy całe ziele oraz to kłącze, które jest w środku, to znaczy liście, tak sobie patrzę na nią, co ona ma, liście, kwiatki i możemy to wszystko zbierać, suszyć i przetwarzać. Ale także ważne są nasiona. Nasiona chyba najbardziej znane są właśnie babki płasznik, które są w sprzedaży i można je kupić, ale jak już powiedziałam, ona to jest w Polsce gatunek hodowlany, ale się potargałam. O kurczę. No nic. Dobra. Jest lepiej. Okej. A nasiona są takie stosunkowo duże, jajowate, znajdują się w zamkniętych torebkach i wykorzystywane są w ziołolecznictwie. A dlaczego? Ponieważ w kontakcie z wodą wydzielają śluz i dlatego często stosuje się je, podobnie zresztą jak nasiona lnu, prawda? W kontakcie z wodą wydzielają śluz i ten śluz stosujemy czy popijamy potem w chorobach gardła czy w chorobach krtani i działa on nie tylko ochronnie, ale też właśnie tak nam łagodzi wszelkie podrażnienia. I w tym celu babkę stosujemy i ta babka jest naprawdę bardzo pomocna. Bardzo, bardzo. Ja uwielbiam babkę jako zioło stosowane i nie tylko w chorobach górnych dróg oddechowych, bo też w innych, o tym za chwilę. No, chciałeś się przywitać, tak? Ogonkiem pomachać chciałeś, tak? Przywitaj się, tak? No przywitaj, tak, tak, tak. Daj buziaka, daj. Daj buziaka, daj buziaka. <laughs> Teraz Wam powiem, kochani, co zawiera babka płasznik, jakie ma związki czynne. Więc głównie ma flawonoidy i to właśnie one działają przeciwzapalnie i to właśnie one wspomagają nasz organizm i leczą nasz organizm z wielu dolegliwości i z wielu chorób. Ale poza tym co ma? Poza tym ma irydoidy, czyli związki irydowe, głównie glikozydy irydynowe, z których najważniejszym jest aukubina. O aukubinie powiem Wam jeszcze za chwilę.
co to jest i jaką odgrywa szczególną rolę. Ale oprócz tego w babce są polisacharydy, w babce są kwasy fenolokarboksylowe, w babce są garbniki, w babce są kumaryny, w babce jest ksantofil. A co to jest ksantofil? To jest taki związek, który wspomaga zjawisko fotosyntezy w roślinach, a dla nas jest szczególnie ważny, ponieważ jest bardzo pomocny w neutralizowaniu wolnych rodników w naszym organizmie. I dlatego ten ksantofil jest taki też pożyteczny i powinniśmy szukać roślin, które są w niego bogate. I w babce występują wreszcie związki czynne nie do końca jeszcze poznane. Są to część flawonoidów i niektóre saponiny, które są jeszcze w trakcie badania, bo nie do końca jeszcze naukowcy wszystko z tej babki wyciągnęli, co ona ma. Widzicie, jaka jest babka pełna tajemnic. Babki są zazwyczaj pełne tajemnic, co? Napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie na temat tego stwierdzenia mojego. A teraz Wam z Dolarkiem opowiemy, jakie ma babka działanie. Babka ma działanie przeciwbakteryjne, przeciwwirusowe, przeciwzapalne i to zarówno ogólnie przeciwzapalne, jak i miejscowe. I za to właśnie odpowiada w dużym stopniu aukubina, za to przeciwzapalne, przeciwwirusowe i przeciwbakteryjne działanie. Babka ma też działanie immunostymulujące, ale uwaga, równocześnie hamuje niektóre procesy autoimmunologiczne. I dlatego, kochani, teraz uwaga, i dlatego wielu z Was poddawało w wątpliwość i myśleli, że o, mamy cię, mamy cię. Jak w filmach o adaptogenach opowiadałam Wam, bo pod tym filmem właśnie pojawiło się wiele komentarzy, jak to możliwe, że adaptogeny nie są polecane w chorobach autoimmunologicznych, bo działają immunowspierająco, a jednocześnie ashwagandha jest w takich chorobach stosowana. I ta ashwagandha to jest trochę taka nasza babka, kochani. Widzicie? Wszystkie zagraniczne cuda, które my kupujemy i które myślimy, że są takie fantastyczne, mają swoje rodzime nasze odpowiedniki. I tym odpowiednikiem jest właśnie babka. Dlatego zarówno babkę, jak i tę ashwagandę możemy stosować, bo ona wspiera nasz system immunologiczny tak jak adaptogeny, ale jednocześnie blokuje procesy autoimmunologiczne, czyli blokuje te procesy, W czasie których nasz organizm zwalcza sam siebie. Takie to jest cudo, ta nasza babka. I moi drodzy, babka działa też antyalergicznie i przeciwwysiękowo. A co to jest wysięg? Bo mówimy tak, wysięg, wysięg, przeciwwysiękowo, ale może niektórzy z Was nie do końca wiedzą, co to jest. Bo używamy tego terminu, ale znaczenia nie wszyscy dokładnie wiedzą i nie wszyscy rozumieją. Wysięg, moi drodzy, to jest taki płyn, który powstaje w wyniku procesów zapalnych w organizmie na skutek przepuszczalności naczyń włosowatych. To przez ściany naczyń krwionośnych przedostają się wtedy płynne składniki osocza i one gromadzą się w tkankach naszego ciała, w poszczególnych tkankach naszego ciała, powodując bardzo często stany ropne, stany zapalne. To jest właśnie wysięg. A babka działa przeciwwysiękowo. O proszę, jaka piękna lancetowata. A tutaj obok niej jej koleżanka pospolita. No i dlatego, moi kochani, ta babka jest tak... No Larek pałaszuje. No, on wie co dobre. I dlatego ta babka jest tak niezrównana w nieżytach dróg oddechowych, jest tak niezrównana w zapaleniach błony śluzowej gardła, w zapaleniach oskrzeli, w przeziębieniach, w katarze, w kaszlu, a zewnętrznie, moi kochani, we wszelkiego rodzaju stanach zapalnych skóry możemy ją stosować. I taki właśnie liść babki możemy zmiętolić i przykładać na zmienione miejsca czy na zranione miejsca, bo ona bardzo szybko tamuje nam też przepływ krwi. I taką babkę historia ziołolecznictwa mówi też o tym, że właśnie ranni żołnierze gdzieś przykładali sobie czy szukali liści babki i przykładali sobie na rany, bo ona bardzo szybko tamowała im krwawienie z tych ran. Taka to jest cudowna roślina. A nasiona babki i te właściwości śluzowe, które mają w kontakcie z wodą, Wam mówiłam, że są wykorzystywane w chorobach gardła, w chorobach jamy ustnej, ale też w chorobach układu pokarmowego, na przykład w chorobie wrzodowej. Jeżeli ktoś cierpi na chorobę wrzodową, to na pewno stosuje babkę, a jak nie, to powinien spróbować stosować, bo ona też łagodzi te dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego. A korzeń babki lancetowatej, może nie wszyscy o tym wiedzą, ma działanie łagodzące podrażnienia i stosowany był i być może nadal w przypadku ukąszeń żmij, w przypadku ukąszeń innych jadowitych zwierząt, a także w przypadku ukąszeń przez owady niektóre. Z babki możemy przyrządzać co? Możemy przyrządzać napary, możemy przyrządzać maceraty, możemy przyrządzać nalewki, intrakty, soki, co tylko Wam w duszy gra. A zainteresowanych magią chciałam poinformować, że święta Hildegarda zalecała spożywanie sproszkowanego korzenia babki na czczo w celu ochrony przed czarami i ochrony przed urokami. A ile możemy tej babki spałaszować codziennie? Źródła podają, że możemy do 6 gramów, to jest bezpieczna dawka i nie musimy się obawiać. Zresztą babka ma niewiele przeciwwskazań do stosowania. Właściwie jedynym takim przeciwwskazaniem do stosowania babki jest alergia na nią, na którykolwiek ze składników czy ze związków samej babki albo mieszanek, w których babka występuje. A tak to babka nie ma przeciwwskazań. Mogą ją stosować nawet dzieci oraz kobiety w ciąży i matki karmiące. Oczywiście to należy skonsultować zawsze z lekarzem, to wiecie. No i tyle o tej babce. Biegnijcie, kochani, po babkę, bo powiem Wam, że to jest naprawdę bardzo pożyteczna roślina i to, że jest trochę zapomniana, bo przyznajcie mi się, kto stosuje babkę teraz? Kto z Was, ziółka moje kochane, ma ususzoną babkę albo ma przetworzoną babkę w nalewce czy w maceracie? No, a babka jest naprawdę tego warta, więc serdecznie Wam ją polecam. Mam nadzieję, że dzisiejszy film się Wam podobał i ściskam Was gorąco i widzimy się następnym razem. Pa, pa!